Całuję mu gubercję, później szyjeczkę, później uszenka.
What?
O, ja bym cię tulił, o.
Możecie zgłosić, wypełnić karteczkę, a później przystąpić do walki na scenie,
Kurwa, co to? Ja żyję w symulacji. Teraz to na pewno gram te psy. Jeszcze surrender, kurwa, co to się wydarzyło?
na której oczywiście stoi równoważnia. Już dzisiaj.
Popierdolone to jest. <clears throat> Popierdolone. Nie szczekam, bo już Dawid. Na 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 na. <clears throat> Na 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 na. Na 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 na. Kupię za 5K. <clears throat> Daj link do tego wykrzyknik song.
Kochani, gdzie są wasze ręce?
A ten to masz tutaj. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. <clears throat> Dzięki, Morte. Zdrówka dla ciebie. Tu, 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 tu. Szybkie siku. Jak się kręci, szybkie siku. <clears throat> Lonely soul.
Kochani, pierwsze pozdrowienie dzisiejszego wieczoru dla Adima,
Dawida!
dla Spółdzielczej.
Oho. Lekka smażalnia. Lekka smażalnia. Nie gips, nie gips. Tylko wódeczka dzisiaj. Drineczki. Na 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 na. O ho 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 ho. Tu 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 tu. Yeah, greetings for your aunt Elizabeth. Pozdrowienia dla ciebie i dla cioci. Tu, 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 tu. Kurwa, ale tutaj nasmażyło się. Dobry symbol teraz. Tu nawet da. O kurwa, przeniosło to! Przeniosło, kurwa, to! 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 2, jest okej, jest okej, jest okej. Ja pierdolę, ale smażalnia, kurwa. Nie wiadomo gdzie patrzeć. Na, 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 na. Kurwa, ile? <clears throat> No, na, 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 na. Na, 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 na. Ostatni spin. Kurwa, no jeszcze więcej. Ja pierdolę. Na, na, na. Storka. Na, na, na. Tu, tu.